Witam Was serdecznie, Rowerowe Zapiski, rzecz jasna. No dzisiaj taka sytuacja, że w końcu się zdecydowałem na kolejną część wiślanej trasy rowerowej, która biegnie z Wisły aż do Oświęcimia. To już druga część. Pierwszej, do której zapraszam Was do odcinka, jest trasa z Krakowa do Oświęcimia. Tym razem jadę jakby od początku w kierunku północy, czyli właśnie do wyżej wymienionego. A kolejną, trzecią będzie już Kraków i Szczucin. To już jest ponad 250, zdaje się, kilometrów, o ile dobrze pamiętam. Ten odcinek ma tylko i wyłącznie około 100 kilometrów, to zresztą zobaczymy, bo w ostatnich modyfikacjach została ona nieco skrócona, przebiega już trochę inaczej. Patrząc po wszystkich informacjach, które udało mi się zdobyć, wygląda na to, że ona jest zdecydowanie krótsza, no i waha się w okolicach 100 km. Zapraszam Was serdecznie na tą wycieczkę, no i mam nadzieję, że dostarczy Wam ona informacji takich, które pozwolą Wam też poczuć ten zew przygody i ruszyć tym samym szlakiem. Trasa jest prosta, nie jest skomplikowana, wiedzie raczej płasko, jest asfaltowa, tak więc każdy sobie na niej bez problemu poradzi. Zobaczymy, jaki będzie jej przebieg. Liczę, że pogoda dopisze, chociaż IMGW zapowiadało lokalne deszcze, no co się potwierdziło po tym, jak widać, padało, ale już więcej padać nie będzie. Życzę Wam spokojnego dnia, tudzież weekendu, no i zapraszam na szlak.
Jadąc taką trasą można sobie zrobić niezłą krzywdę, ponieważ trasa tak rozleniwia. Podziwiamy sobie krajobrazy, patrzymy się na samą drogę, no i warto uważać na takie przejścia, które przecina taki szlak, droga. Może wyjechać coś z boku, czy to auto, czy inny rowerzysta. Akurat jadę i o poranku jest bardzo niewiele ludzi, kilku rowerzystów, ale podejrzewam, że w godzinach popołudniowych, kiedy jest ciepło, kiedy jest sezon, wtedy trzeba naprawdę uważać na przecinające się drogi. No tutaj Wisła już się troszeczkę uspokaja, jeszcze pewnie wiele, wiele progów wodnych, ale ona już nie jest taka wąziutka, tylko robi się taka całkiem szeroka. Droga jest naprawdę rewelacyjna, spokojna, żadnych jakichś niebezpiecznych sytuacji, oprócz tych dróg przecinających, a tak po prostu relaks, relaks, relaks. Tutaj droga odbiła już od samej Wisły, no ale znaków jest całkiem sporo. Ja jednak zdecydowałem się, że pojadę ze śladem GPX dla pewności. No bo wiadomo, te znaki możemy czasami przeoczyć, no a potem wracać się, szukać. No i droga zawróciła do miejsca tak, aby można było kontynuować całą trasę wzdłuż rzeki. To pewnie jakaś odnoga Wisły. No ale nawierzchnia jest dokładnie taka sama, czyli po prostu piękna, szeroka asfaltóweczka. No i tutaj zrobiła się już szutróweczka taka, ale też nie jest jakaś dramatyczna. Na kolarzówę się raczej nie nadaje. Każdy inny rower jak najbardziej. Mam nadzieję, że szybko wrócimy na asfalt. Przyjemniej się jedzie na takiej drodze asfaltowej. Niestety od kilku kilometrów jadę taką właśnie asfaltóweczką, która jest w kiepskim stanie, jest źle położona. No stara jest jednym słowem, jest niejednolita, więc tak naprawdę cały czas się podskakuje na niej. No nie jest to przyjemne do jazdy, długotrwałej zwłaszcza, ale cały czas towarzyszy mi Wisła po lewej stronie, więc rekompensuje te niedogodności związane z nawierzchnią drogi. Pogoda zaczyna się robić coraz piękniejsza, słoneczko też wychodzi, robi się coraz cieplej. To pozostało do końca tego punktu w Oświęcimiu około 67 km, tak więc jest godzina 9, przynajmniej dziś koło tego. Droga jest bardzo fajna, teraz odbiła właśnie przez ten strumień, podejrzewam, że jeszcze to potrwa. Będziemy gdzieś tam meandrować okolice Goczałkowic, no ale to przede wszystkim urozmaica tę całą trasę, czyniąc ją o wiele ciekawszą. Jadąc cały czas wzdłuż Wisły, tak naprawdę, no cóż, pozostaje nam chłonąć przyrodę, natomiast no, dzisiaj coś mi się gadka nie klei.
Bo coś bym mądrego powiedział, ale no jakoś tak słabo jest, nie? Tak jak ostatnio mówiłem, taka poranne origami, papieru toaletowego, no i siłą rzeczy, no nic się nie da mądrego powiedzieć. Dobra, jedziemy dalej, śniadanie zrobione, znów klasyka, kanapeczki, jajeczko, jabłuszko i jakiś batonik jeszcze do tego, energia uzupełniona. No musicie przyznać, że droga jest sielankowa. Nie ma wszakże obok Wisły, do niej wrócimy za jakiś czas, no ale w tej sytuacji brak królowej polskich rzek rekompensują właśnie owe piękne klimaty. No i gdzieś tutaj widzę jeziora hodowlane, czy też stawy hodowlane. Widać jeszcze nawet góry. No pogoda taka, powiedziałbym, rowerowa stricte. Na szczęście nie ma upału, lekki wiatr, więc jeszcze to jest do przejścia. Ale to, tak jak mówię, w formach szczytowych. Nawiązując taką refleksję na temat tego szlaku, spokojnie mogę powiedzieć, że jest to kolejny szlak, który sobie bardzo cenię, ze względu właśnie na to, że się jedzie spokojnie, że ruch jest praktycznie bardzo niewielki. Są momenty, że praktycznie nic nie jedzie, więc jest to spokojnie trasa, można by powiedzieć, dla rodzin z dziećmi, jeśli lubią takie trochę większe dystanse. Na pewno dla kogoś, kto chciałby strzelić setę na tym szlaku, bo jest naprawdę prosty, nie jest skomplikowany, nie jest technicznie trudny. No, oprócz tam kilku takich słabej nawierzchni asfaltowej, ale no wiadomo, no nie ciągnie się przez cały czas. Teraz jestem chyba w Zabłociu. W taką pogodę jak dziś, wśród tej całej zieleni, naprawdę wygląda tutaj nieprawdopodobnie sielankowo. Tak więc warto zrobić WTR-kę, chociaż przynajmniej raz w życiu, bo jest to szlak, który naprawdę ma coś sporo do zaoferowania, chociaż jeżeli ktoś szuka, mówię, zabytków czy jakichś innych rzeczy, to raczej tutaj nie będzie. Gmina Jaszowice Od 2 godzin szukałem jakiegoś moru, a był tylko pomór, czyli brak czegokolwiek, żeby sobie usiąść. Ale popasałem sobie nad brzegiem rzeczki. Wisły też tutaj jakby nie ma, no ale cały czas jest malowniczo. Więc taka po prostu taki urok tego typu szlaków. Myślałem, że przynajmniej wróci gdzieś na tą rzekę, tą Wisłę w którymś momencie, ale no niestety prędko to nie nastąpi. Wpis do dziennika rowerowych zapisków w obecnym czasie, czyli 2024, 1 czerwca, droga jest nieprzejezdna. No jak widzicie, możliwości przejazdu żadne. Przejście tędy na dół. Przejście tędy po prostu. Bo innej opcji nie ma. No i tu też niestety jest zrobiona droga, ale na szczęście to jest przejezdna. Prawdopodobnie też zostanie ukończona czym prędzej, więc będzie tutaj całkiem spoko przejazd. No i tu mamy kolejny przykład drogi, która się kończy w dziwnym miejscu. A my musimy się przebić na tamtą stronę. Dziękuję Wam serdecznie, że przejechaliście ze mną ten cały szlak. WTR jest ciekawym szlakiem tak naprawdę od tego miejsca, w którym zaczynałem, a kończąc powiedzmy w Landku. To jest jakby taki najciekawszy, najfajniejszy fragment tego szlaku. Natomiast później zaczynają się już meandry poprzez już troszeczkę większe wsie, przez miasta trzeba przejechać. Dojeżdżając już do Oświęcimia kilka razy, zwłaszcza w Brzezince były sytuacje, że trzeba było się przebijać, już objazdy są, robiona jest tam, nie wiem, czy droga szybkiego ruchu, czy autostrada. Warto to sprawdzić, zanim wybierzecie się na WTR-kę właśnie w kierunku Oświęcimia. Za Oświęcimiem zaczyna się powrót na WTR-kę już i ona już wjedzie do samego Krakowa praktycznie bezproblemowo. Natomiast, no tak jak wspomniałem, ten odcinek Od Landka aż do Oświęcimia już jest mało interesujący. Jeżeli się lubicie trzymać szlaku, no to będziecie mieli kilka ciekawych przepraw i przygód. Trzymanie się takie trochę na ślepo szlaku też nie jest ciekawe ani interesujące. Serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam do subskrypcji. Polajkujcie, jeśli Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, to dajcie je w komentarzach. Życzę Wam pięknej pogody, życzę Wam pięknych, wspaniałych podróży i przygód rowerowych, czy to na WTR-ce, czy gdziekolwiek indziej. Proszę, wracajcie szczęśliwi do domu, aby planować kolejne ciekawe wyprawy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.